Dziś moim gościem w programie Oblicza Medycyny jest profesor doktor habilitowany nauk medycznych Krzysztof Czajkowski, kierownik Kliniki Położnictwa i Ginekologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dziś porozmawiamy o niewydolności szyjki macicy i o roli szyjki macicy w prawidłowo przebiegającej ciąży i w prawidłowo przebiegającym fizjologicznym porodzie. Panie profesorze, gdybyśmy mogli zacząć właśnie od tego, jaką funkcję spełnia szyjka macicy i, i jakie mogą być potencjalne konsekwencje jej niewydolności.
Szyjka macicy spełnia, to znaczy ma troszkę inną rolę w ciąży, a troszkę inną w porodzie.
Mhm.
W ciąży spełnia taką rolę, że stanowi mechaniczne, po pierwsze podtrzymanie jak gdyby dolnego bieguna jajopłodowego. Jak Państwo doskonale wiecie, szyjka macicy ma zwykle długość fizjologicznie od około czterech i pół do półtora, dwóch centymetrów. Zwykle kanał jest zamknięty, czyli jest zamknięty na tyle, że przepuszcza do mniej więcej zero przecinek cztery do zero przecinek sześć centymetra i w tym kanale szyjki znajduje się czop śluzowy. Czyli oprócz tego, że szyjka mechanicznie podtrzymuje ciążę od dołu, to jeszcze obecność gęstego czopu śluzowego stanowi tamę dla ewentualnych zakażeń wstępujących, które mogłyby się zdarzyć w przeciągu ciąży. Jak wszyscy wiemy, w ciąży jest dużo więcej wydzielin, jest więcej hormonów, w związku z tym więcej nabłonków się złuszcza w pochwie i one stanowią jak gdyby łatwiejszą pożywkę dla rozwoju różnego rodzaju zakażeń. I teraz, jeżeli chodzi o fizjologię szyjki macicy w ciąży, to wiadomo, że szyjka macicy ulega powolnemu skracaniu w przebiegu ciąży. To skracanie jest różne, różnie oceniane, ale można powiedzieć, że przez całą ciążę ta szyjka się skróci mniej więcej między gdzieś tym ósmym tygodniem a trzydziestym czwartym, piątym tygodniem około półtora do dwóch nawet centymetrów. I teraz to jest zupełnie normalny proces. I zauważono też, że jeżeli szyjka macicy w okresie między szesnastym a dwudziestym tygodniem ciąży jest krótsza niż dwadzieścia pięć milimetrów, to częściej dochodzi do jej rozwarcia później i do zakończenia ciąży. Ale to, to, to oczywiście jest wszystko no, na potrzeby ułatwienia jak gdyby działania służby zdrowia, bo na przykład doskonale wiemy, że długość szyjki macicy, która ma dwa centymetry w trzydziestym tygodniu, jest kompletną normą. I ryzyko przedwczesnego zakończenia ciąży jest niższe dla dwóch centymetrów w trzydziestym tygodniu niż dla dwa i pół centymetra w szesnastym tygodniu. Trzeba, trzeba na to patrzeć po prostu z pewnym dystansem. I teraz, żeby stwierdzić, czy szyjka macicy jest niewydolna, no najlepiej zrobić badanie U S G, dlatego że to, co my badamy w ramach badania położniczego pacjentki, to my oceniamy część pochwową, czyli tą część szyjki macicy, która sterczy do pochwy.
Mhm.
To może być oczywiście bardzo mylne. I tak naprawdę powinniśmy oceniać szyjkę w badaniu U S G. Wydaje mi się, że naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w każdym przypadku kobiety ciężarnej mającej U S G między dwunastym a czternastym tygodniem ciąży ocenić szyjkę i dodatkowo ocenić wtedy, kiedy jest badanie połówkowe.
Wskazania do oceny potencjalnej niewydolności szyjki macicy na wcześniejszym etapie ciąży niż ten, o którym Pan przed chwileczką wspomniał. Jak rozumiem, ta ocena, o której Pan mówił, jest taką oceną rutynowo, y, przeprowadzaną w trakcie, w trakcie ciąży. Mhm.
Znaczy to może pod względem, spojrzymy na to pod względem użytkowym, bo jeżeli ktoś nawet stracił jedną, dwie czy trzy ciąże z powodu niewydolności szyjki macicy, to nie powinien mieć zakładanego szwu przed dwunastym tygodniem ciąży.
Mhm. Mhm.
W związku z tym sens oceny długości szyjki macicy jest około jedenastego do dwunastego tygodnia. Po badaniu U S G powinno się pobrać wymaz bakteriologiczny z szyjki, żeby zobaczyć, czy można będzie bezpiecznie założyć szew. No wcześniejsza ocena czy wcześniejsze działania nie mają sensu. Jedynym takim działaniem, które się może zdarzyć wcześniej, to są tak zwane szwy brzuszne. Szew brzuszny zakłada się poza ciążą.
Mhm.
Jest to rodzaj operacji, można zrobić to laparoskopowo lub laparotomijnie i on jest jak gdyby założony, nim kobieta się zaczyna starać o ciążę. Zwykle dla kobiet, które dwa, trzy razy straciły ciążę i jesteśmy pewni, że z powodu niewydolności szyjki. W pozostałych wypadkach wszelkie działania inwazyjne, w tym znieczulenie, bo szew się zakłada w znieczuleniu, wykonuje się po dwunastym tygodniu ciąży.
A czy moglibyśmy porównać metody leczenia szyjki macicy, czyli głównie zakładanie szwu lub pessaru pod względem ewentualnej liczby powikłań, skuteczności i też częstotliwości, z jakimi wykorzystuje się obie te techniki w, prakty- w klinicznej praktyce?
Znaczy, ja mogę powiedzieć, co my robimy w naszym ośrodku. To jest tak, że jeżeli jest pacjentka, która, której w czasie badania U S G wykryto krótszą szyjkę macicy lub troszkę się rozwierającą, rzędu ujście wewnętrzne około dziesięć milimetrów, to my zakładamy pesar.
Mhm.
Oczywiście pobieramy posiew z szyjki lub z pochwy i zakładamy pesar w rozmiarze zależnym od tego, czy kobieta rodziła, czy nie. Jeżeli jednak jest większe niż powiedziałem rozwarcie kanału szyjki macicy lub ujścia wewnętrznego lub pacjentka straciła w wywiadzie ciążę, to najczęściej zakładamy szwy szyjkowe. E, e, trudno jest mówić o różnicy w efektywności obu tych działań, bo są troszeczkę inne wskazania. E, tam mówimy o sytuacji potencjalnej niewydolności szyjki, a w przy szwie mówimy o realnej niewydolności szyjki macicy. Jest jeszcze grupa tak zwanych szwów ratunkowych, które zakładamy nawet w sytuacji, gdzie jest pełne rozwarcie i nawet czasem, jeżeli dziecko częściowo jest już w pochwie, no ale to są wyjątkowe sytuacje. Tu efektywność jest mniejsza. Tak jak usiłowałem to policzyć, to mniej więcej w połowie przypadków wciąż udało nam się wydłużyć ciążę o cztery sześć tygodni. No ale jeżeli Państwo spojrzycie na to tak, że pacjentka miała dwadzieścia tygodni, a urodziła w dwudziestym szóstym, to już to dziecko ma szansę na przeżycie. Jeżeli byśmy nic nie zrobili, to po prostu by nie miała takiej szansy na przeżycie. Myślę, że też ważnym elementem jest jednak tryb życia, bo przypominam Państwu, że szew szyjkowy czy pesar to jest jedynie mechaniczne albo zamknięcie, albo podparcie szyjki macicy. I jeżeli będzie pacjentka aktywna, to jest jasne, że będzie miała większą szansę na czynność skurczową. No jak będzie miała czynność skurczową, to ten szew ulegnie po prostu wyrwaniu, prawda? On nie będzie działał. Czyli to, to nie, mo-, nie może być działanie tylko takie, że zakładamy szew i mówimy pacjentce, wszystko pani może, uprawia pani sport jaki chce, chodzi na spacery i tak dalej, i tak dalej. To, to niestety wiąże się jednak z koniecznością leczenia.
A, a co z liczbą ewentualnych powikłań?
<laughs> No tak, naprawdę zachęcam wszystkich do tego, żeby zakładać szwy wtedy, kiedy jest jałowy wymaz bakteriologiczny. Jeżeli Państwo sobie wyobrazicie granulocyt i bakterię, to granulocyt jest mniej więcej wielkości domku jednorodzinnego, a bakteria wielkości nas. Czyli to, <laughs> tak, to powikłanie w postaci przedwczesnego zakończenia ciąży e, można traktować raczej jako nieudane leczenie, a nie powikłanie e, działania, które podejmujemy, prawda? No, myślę, że z takich powikłań jest również przedwczesne odpływanie płynu owodniowego, ale to jest naprawdę trudno oddzielić, czy to jest kwestia wyniku niewydolności szyjki, czy naszych, naszych działań. Bardzo rzadko się zdarza, że przy, szczególnie po szwach, że przy intensywnej czynności skurczowej może dojść do przerwania ciągłości szyjki macicy. Ale to są wyjątkowo rzadkie sytuacje i wydaje mi się, że takim działaniem, które naprawdę należy podejmować, to uprzedzić pacjentkę, że gdyby zaczęła czuć skurcze macicy, napinanie brzuszka, to ona się od razu jak najszybciej musi zgłosić do szpitala, żeby przeciwdziałać jakimś takim dodatkowym urazom mechanicznym.
Czy istnieje farmakologiczna alternatywa dla zakładania szwu lub pessaru w sytuacji niewydolności szyjki macicy?
Pani redaktor, to wszystko zależy, kto co czyta i co rozumie z tego, co przeczytał.
Mhm.
Dlatego, że ukazały się artykuły, w których napisano, że podawanie progesteronu może być alternatywą dla zakładania szwu lub pesarów.
Właśnie o, o to pytam.
Ci z Państwa, którzy są optymistami, że, że to działa i rzeczywiście jest alternatywą, to proponuję, żebyście przeczytali materiał, metodykę i wyniki. To, i tu można się szalenie zdziwić, bo się okazuje, że rzeczywiście o pięćdziesiąt procent mniej kobiet urodziło bardzo przedwcześnie przy podawaniu progesteronu, czyli z około piętnastu do około siedmiu do ośmiu procent. Ale weźmy pod uwagę pozostałych osiemdziesiąt kilka czy dziewięćdziesiąt procent. Czyli jak gdyby efektywność metody jest umiarkowana. Mnie się wydaje tak, że jeżeli ktoś ma niewydolność szyjki macicy, to naprawdę nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy podejmowali działania kompleksowe. Czyli tak, po pierwsze, Mówimy pacjentce, że powinna zwolnić tempo życia, prowadzić oszczędzający tryb życia lub leżeć. Dać progesteron, bo my wiemy, że progesteron powoduje zmniejszenie nasilenia i amplitudy czynności skurczowej macicy. On nie hamuje czynności skurczowej, czyli nie jest lekiem tokolitycznym. Ale jeżeli pacjentka będzie przyjmowała progesteron i będzie miała mniej nasilone skurcze macicy, to jest oczywiste, że ma mniejszą szansę na niewydolność szyjki, na przedwczesne zakończenie ciąży. I jeżeli trzeba, to nie przerywając leków tokolitycznych, nie przerywając zalecenia oszczędzającego trybu życia, załóżmy pesar lub szew. Ja myślę, że takie działanie ma sens, a nie tylko działanie wybiórcze.
Czy, czy mogę podpytać o, o przebieg porodu już po zdjęciu szwu lub pessaru? Czy ten zabieg wpływa jakoś...
Znaczy, my mamy takie, tak, to znaczy <laughs> istnieje taki pogląd, w którym się mówi, że jak komuś zdejmiemy szew, to on zaraz urodzi.
Mhm. Mhm.
I, i takie wizje, zupełnie jak wybuchu bomby, czy, czy, czy jakiegoś kataklizmu typu.
Są mocno przesadzone, rozumiem.
Tak, są mocno przesadzone, dlatego że tylko kilka procent kobiet rodzi w
Mhm.
ciągu. Tak naprawdę szew możemy zdjąć ambulatoryjnie. Powinniśmy oczywiście po zbadaniu szwu zbadać pacjentkę. Jeżeli rzeczywiście ta szyjka się bardzo otworzy, no to skierować ją do szpitala. Natomiast tu jest dwojakiego rodzaju sytuacja, która sprzyja temu, żeby to nie był stan nagły. Po pierwsze, proszę pamiętać, że wokół tego szwu zwykle wytwarza się mniejsza czy większa blizna, która przez jakiś czas będzie podtrzymywała tą szyjkę. Po drugie, bardzo często zakładamy szwy czy pesary na wyrost. Bo tak naprawdę, jeżeli stwierdzimy, że szyjka macicy ma dwadzieścia milimetrów w dwudziestym tygodniu, to my wiemy, że są dużo większe szanse na poród przedwczesny. Ale nie wszyscy rodzą przedwcześnie. W związku z tym zachowajmy dystans. To znaczy szew powinien, moim zdaniem powinno się szew zdjąć około trzydziestego siódmego skończonego tygodnia ciąży, bo już ciąża bardziej donoszona nie będzie, i powiedzieć pacjentce, że gdyby odpływały wody, gdyby miała skurcze, czyli to, co powinniśmy każdej kobiecie w ciąży, pod koniec ciąży powiedzieć, to ma się zgłosić do szpitala. Dlaczego jestem zwolennikiem wcześniejszego zdejmowania szwów? No głównie dlatego, żeby nie było tak, że pacjentka ma żywą czynność skurczową, ten szew częściowo przeciął szyjkę, prawda, i ona trafia w ostatniej chwili do izby przyjęć. No po co takie historie?
Dziękuję panu bardzo, panie profesorze. Mam nadzieję, że udało nam się rozwiać wiele wątpliwości dotyczących niewydolności szyjki macicy. Dziękuję panu raz jeszcze. Dziś moim gościem w programie Oblicza Medycyny był profesor Krzysztof Czajkowski z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu zdrowia przede wszystkim. Dziękuję bardzo.
<laughs>